Po raz pierwszy w Polsce Wedding Show PowiedzmyTak. Otwieramy sezon ślubny 2015. Tylko u nas wystawcy z całej Polski, największe firmy i ludzie z branży ślubnej. Zapamiętajcie tą datę, 26 października 2014, w samym centrum Warszawy, w hotelu Marriott. Wprowadzamy nową jakość, najnowsze trendy międzynarodowe i światowe. Po raz pierwszy w Polsce targi interaktywne i pełne inspiracji. Warsztaty w pokojach inspiracji, do it yourself, warsztaty taneczne, moda ślubna dla kobiet i mężczyzn, pokaz fryzur, makijażu, dodatki, dekoracje, wszystko to, co chcecie wiedzieć o ślubie i weselu. Będąc gościem i kupując bilet na Wedding Show, weźmiecie udział w pokazie mody z udziałem polskich gwiazd, weźmiecie udział także w konkursie z wspaniałymi nagrodami, a tym samym wspieracie akcję charytatywną Kochani, będziemy mieli dziecko. Nie możecie tego przegapić. Szczegóły na naszym Facebooku i www.powiedzmytak.pl. Zapraszam, Aga Popielewicz.